Twoje jedzenie może cię postarzać szybciej niż czas. Zmarszczki, miażdżyca, cukrzyca, stany zapalne to nie tylko geny, to również sposób, w jaki smażysz mięso i co na nie kładziesz. Produkty zaawansowanej glikacji to związki, które powstają, gdy cukry łączą się z białkami lub tłuszczami, zarówno w naszym organizmie, jak i podczas obróbki termicznej jedzenia. Problem w tym, że te związki przyspieszają starzenie, uszkadzają komórki, nasilają stany zapalne i są powiązane z chorobami takimi jak miażdżyca, cukrzyca typu drugiego, choroby nerek i choroby neurodegeneracyjne. AGEs uszkadzają też kolagen, przez co skóra szybciej się starzeje, a naczynia krwionośne stają się mniej elastyczne. Najwięcej produktów zaawansowanej glikacji powstaje, gdy smażymy, grillujemy lub pieczemy jedzenie w wysokiej temperaturze, zwłaszcza mięso. Jeszcze gorzej, gdy dodajemy do niego słodkie sosy lub marynaty, np. glazury z miodem, syropem klonowym, ketchupem, cukrem trzcinowym czy gotowe sosy grillowe. Połączenie białka i tłuszczu z cukrem poddane pieczeniu to jeden z najgorszych możliwych scenariuszy dla zdrowia metabolicznego. Powstaje wtedy wyjątkowo dużo toksycznych produktów glikacji. Mięso pieczone w cukrowej glazurze to więc nie tylko problem insuliny, ale także bomby zapalnej dla tkanek. AGEs znajdziesz też w serach długo dojrzewających, chipsach, frytkach, słodyczach karmelowych, jak krówki, batoniki, ciastka, a także w daniach typu fast food i mocno przetworzonych gotowcach. Ich przeciwnym biegunem są potrawy gotowane na parze, duszone, gotowane w wodzie, tam powstaje ich znacznie mniej. Organizm potrafi neutralizować pewną ilość AGEs, ale jeśli dieta jest bogata w cukry i smażone potrawy, a do tego dochodzi stres, brak snu i insulinooporność, system oczyszczania po prostu się przeciąża. Dlatego, aby ograniczyć szkodliwe działanie produktów zaawansowanej glikacji, warto unikać mocnego przypiekania i cukrowych marynat. Wybierać gotowanie, duszenie, pieczenie w niższych temperaturach. Warto jeść więcej warzyw, zwłaszcza kapustnych, kiszonych, przypraw jak cynamon, imbir, kurkuma, czosnek. Trzeba zadbać o niski poziom glukozy we krwi, regenerować się snem i dbać o nawodnienie. Nie chodzi o to, by nigdy nie zjeść grillowanego mięska.
Chodzi o to, żeby na co dzień wybierać sposób przygotowania, który wspiera Twoje zdrowie, a nie je podkopuje. Ages nie są widoczne gołym okiem, ale ich skutki widać po czasie, w zmarszczkach, stanie skóry, poziomie energii, a nawet w wynikach badań. To właśnie dlatego sposób, w jaki przyrządzasz jedzenie, jest tak samo ważny jak to, co jesz.